Siemano widzowie, ogólnie to jest mój pierwszy short i chciałbym wam pokazać yy, przygotowywania staffa na Sylwestra. No to tak, zaczniemy od dwóch paczek takich Tigerów. Fajne takie petardki, zero przecinek sześć yy, grama na petardę. Sztuk ich jest szesnaście i mam dwie paczki. Cały taki nieduży ten petardek pikolaków. Tak. Tu Dumbo Mini. Też ogólnie fajne, tak, fajne petardki. dwadzieścia trzy sztuk mam. Zostały mi z tamtego roku, bo wystrzeliłem tylko jedną. Tak samo bomby y, mam. Y, pół grama neku na petardę, a tutaj zero przecinek dwa grama. To takich z mocniejszych teraz będę wam Vipery jedynki, całe opakowanie, dwadzieścia sztuk, też pół grama na petardę. Takie Dumbum, yy, nie pamiętam jakie to były, a dwa, dwa G plus, no mam zero przecinek dwa grama na petardę. Takie T P dwa L, one też mają, yy, jak to, zero przecinek dwa grama na petardę. Takie o Black Widow, one też bodajże mają zero przecinek pół grama na petardę albo zero przecinek dwa. Takie R C pięć, nie wiem ile mają grama. I teraz tak, trzy paczki voltów, no korsarzów, dwie paczki eksplozywów trójek, dwie paczki eksplozywów dwójek i trzy paczki Skullbursterów z tego roku.